Cześć, dzień dobry kochani. Witam Was, no nie wiem jak u Was, no u mnie jest poniedziałek, to u Was może być wtorek, środa, w zależności od tego, kiedy się zbiorę i kiedy puszczę ten filmik, nie? Ja nie piję kawy, bo już nie piję ostatnio. Tak mi teraz Sławek zrobił, dlatego że, ale to jest ta bez, wiecie, bezalkoholowa. Dlatego, że wróciliśmy właśnie ze Szklarskiej Poręby. Byliśmy piątek, sobota, niedziela, dzisiaj jest poniedziałek, jest godzina po 15, ale musimy zdążyć na, no zaraz mam pacjentów, więc muszę zdążyć uwinąć się, wszystko tutaj powykładać, chciałam jeszcze bym nagrać, bo kilka mam fajnych rzeczy do pokazania Wam. I lecimy do pracy. Weekend był piękny, przepiękny, bo był słoneczny, ciepły, pewnie u Was tak samo. Także witam Was kawą, wyjątkowo teraz mówię taką bezkofeinową oczywiście. Wiecie co, stanęliśmy w Lidlu, stanęliśmy w Biedronce, dlatego że będziemy robić teraz tą majówkę, w ten weekend majowy długi. Będziemy robić grilla, bo będziemy mieć całą, wiecie, całą chałupę ludzi, całą rodzinę. I bardzo się cieszymy. O ile białą kiełbasę mamy, ponieważ robiliśmy ją na święta wielkanocne, to wędzonej raczej już nie ma. Musielibyśmy zajrzeć do zamrażarki, ale tam chwilowo, słuchajcie, w spiżarce stoją na zamrażarce pomidorki, sadzonki Wam zaraz pokażę. Słuchać bardzo pociąg, bo jest otwarte okno. Ale jest tak ciepło, słuchajcie, że no, wiecie, wietrzymy wszystkimi oknami, jakie tylko mogę, dlatego, że przez weekend było zamknięte. Wietrzymy wszystkimi oknami, jakimi tylko możemy. W Biedronce w promocji nie mogliśmy znaleźć i pani poszła od kasy, bo pytałam o tą kiełbasę. I jest w promocji, jeżeli się bierze jedną taką, to ta druga jest chyba połowa ceny, czy jakoś tak. Właśnie nie wiem. Nie wiem, czy mam tutaj paragon. Wiecie co, chyba nie mam paragonu, ale jakoś, przepraszam, jakoś tak, ta kiełbasa jest teraz w promocji. To kupiliśmy dwie. I te są też w promocji, ale to nie jest tak, że jedna jest za 100%, a druga jest gratis, czy połowa ceny, tylko one są po 10,70 bodajże. To jest też ta kiełbasa z krainy Wędlin Śląska, ale z cheddarem. Myślę, że na grilla będzie fajna. Jeszcze jak pojadę do... Teraz mam fryzjera w czwartek, pani fryzjerkę, nie fryzjera, to jeszcze tam stanę w takim sklepie, wiecie, naszym tutaj regionalnym, gdzie kupujemy takie wędliny. Wtedy, kiedy nie mamy swoich, to wtedy kupujemy to tylko i wyłącznie tam. I kupię kaszankę na tego grilla i jakieś pewnie jeszcze kiełbasy takie, wiecie, na kilogramy ważone, nie? Ale póki co mamy tą już od razu schowam.
Bardzo dobry jest w Lidlu. Ja tak będę, wiecie, skakała z sklepami, bo nie pamiętam, co z czego było, ale z Biedronki to było niedużo. W Biedronce kupiłam hiacynty, ale to zaraz Wam pokażę, jak wyjdę na podwórko. W Lidlu Maasdamer, ten jest przepyszny, 6 z groszami kosztuje, ale i on jest bez laktozy. I nawet jak mnie się chce bardzo sera, to 4 paczki wzięłam tego, dlatego że ja Wam coś pokażę, może następnym razem. Upiekłam chleb keto dla Sławka, ale powiem Wam, że jest tak pyszny i to jest naprawdę ever chyba najlepszy, nie chyba, w sensie nam najbardziej smakuje. Ja upiekłam go dla Sławka, ale po prostu jem go, bo z masłem i z tym serem żółtym, czy z pasztetem własnej roboty, czy z jakimś mięsem, wiecie, boczkiem i tak dalej, to po prostu jest genialny, genialny. Jak będę robiła następnym razem, postaram się Wam to nagrać. Naprawdę jest najlepszy, jaki żeśmy jedli z tych chlebów keto. To też idzie do lodówki. O matko, właśnie. Szybciachem, szybciachem, dlatego że rozmrażają mi się. Tutaj mam truskawki bez szypułek z czego to? No z Lidla pewnie. Jakieś tam, nie wiem, 6-8 złotych. 7 coś koło 7 złotych. Bo będę robiła deser, taki pudding chia. Z chia. Będzie mleko kokosowe, będzie jogurt bez laktozy i nasiona chia i takie musy będą tak. Z truskawek. Wiecie, jeżeli jest świeże truskawki są, to bym zrobiła ze świeżych, ale były dzisiaj takie, bio, no jest poniedziałek, więc do piątku, soboty to by mi się pewnie zepsuły. Dlatego kupiliśmy mrożone. I takie musy owocowe, no to wszystko jedno, czy to z owoców, może będzie najkwaśniejszy, ale, no bo truskawka mrożona zawsze jest troszkę kwaśniejsza, nie? Ale jeszcze jeden kupiłam, jedno jeszcze opakowanie owoców, teraz Wam pokażę, dobra. Tak czy siak, dwa opakowania jogurtu bez laktozy i to było w Lidlu. Dwa mleka, dlatego że będę robiła, dwa mleka? No dwa mleka powinny być, dlatego że będę robiła drożdżówkę znowu. Słuchajcie, robiłam na święta, na wielkanocne. Robiłam na ten weekend, dlatego że dzieci te małe przyjechały z Warszawy, a w święta smakowała im po prostu przezarąbiście, więc było życzenie, złożyli zamówienie na drożdżówkę z truskawkami, z kruszonką. Na taką drożdżówkę, gdzie się, ona się robi, wiecie, na oleju, ona się sama robi, bo wieczorem, powiedzmy, że tam, nie wiem, z samego rana ją tylko wrzucam składniki do miski. Ja Wam już pokazywałam tą drożdżówkę kiedyś.
I potem za jakieś 3 godzinki tylko wymieszam, włożę owoce na wierzch, tam delikatnie powtykam, powciskam, posypię grubo kruszonką i do piekarnika i naprawdę nie wymaga ona gniecenia. Ale do tego był mi potrzebny olej, dlatego że to będzie już trzeci raz, a do każdego ciasta, do każdej jednej blaszki potrzeba szklankę oleju, więc kujawski był dzisiaj w Lidlu po 28 z groszami. Kupiłam dwie paczki drożdży. A, bo jeszcze właśnie, bo jeszcze kupiłam taką pulpę z mango i ona jest teraz w Lidlu po 6 groszami. To też jest taki, i to jest takie fajne, powiem Wam, że nie jest za bardzo słodka. Węglowodanów ma 16 gram jeżeli ktoś liczy oczywiście węgle, tak? W 100 gramach. Jest naprawdę przepyszna. I taki, na ten pudding chia przełożyć. A to, wiecie, truskawka, chia z jogurtem, z tym mlekiem tam, w czym sobie to namoczycie. Potem powiedzmy mango, pulpę z mango. I jeszcze kupiłam cukier waniliowy do drożdżówki, do kruszonki. Chcę dojść do tych mrożonych, nie mogę ich znaleźć. 2 kg mąki tortowej, ale muszę kupić Basię. Jak stwierdziłam, że jak nie będę miała po prostu, wiecie kiedy, znaczy będę miała, bo muszę jechać do tej fryzjerki, ale być może nie będę miała czasu, tak? Bo okazję będę miała, tylko może czasu, więc mówię, na wszelki wypadek kupię mąkę tortową i kupiłam jej 2 kg, dlatego że jak powiedziałam, spytałam Sławka i dzieci pytałam też, coś mi tutaj bleszczy. Kuby pytałam, czy zrobić drożdżówkę na majówkę. On powiedział, że tak, a Sek powiedział, że tak i dwie. No więc <laughs> są dwie, nie? Słuchajcie, ja zacznę chyba sprzedawać te drożdżówki, bo naprawdę schodzą jak... Więc 2 kg mąki tortowej. Te drożdże owszem, cukier kolejny wanilinowy. I już mamy... Dobra. 3 ogórki świeże na sałatkę. Na sałatkę, Sławek, tak?
Co?
Ogórki świeże?
Tak.
Tak. Kupiłam aromat waniliowy. Aromat waniliowy do tej drożdżówki. Słuchajcie, ona i tak nie będzie zdrowa, więc ja tutaj już nie abstrahuję od, że będę, nie wiem, jakąś wanilię, nawet nie mam teraz gdzie kupić tego ani nic, prawdziwą laskę czy coś. Po prostu do ciasta dołożę czy cukier wanilinowy do kruszonki, czy aromatu waniliowego do mąki i tyle. Teraz jemy, owszem, raz na tydzień tą drożdżówkę, ale no wiadomo, podejrzewam, że to będzie koniec. Majówka będzie ostatnim weekendem, kiedy zrobię tą drożdżówkę na długi, długi czas. Pomidory malinowe, bo z tym chlebem, co pieka ostatnio, ja, wiecie co, już upiekłam te chleby 2 czy 3? 2. 3. 3 te chleby upiekłam.
No to rewelacja. Chleb z masłem z tym... I wiecie, ja i tak zawsze, znaczy zawsze, no ja w tym momencie bardzo ograniczam te węglowodany, ale pomidor czy chleb ma zero tak naprawdę węglowodanów, więc mi to tam, wiecie, rybka, nie? Ale pomidory malinowe, jeżeli będą dobre, to Sławek sobie nawet robi taką, czy z ogórkiem sałatkę do, tak do, wiecie, do zjedzenia ze śmietaną. Masło 82% i chyba innego, powiem Wam szczerze, już nie będę kupowała, dlatego że masło koneckie, które raz czasem kupuję, jeżeli jest mi potrzebne na przykład do kurczaka do prodiża masło, tak? Bo piekę w prodiżu kurczaka w maśle, to biorę tamto z Biedronki czy z Lidla, takie co są często w promocji. Natomiast do chleba, do kanapek, czy do, nie wiem, gdybym chciała Sławkowi twarożek na przykład zrobić i podbić ten tłuszcz masłem, to właśnie takie. Nie wiem, co jest z tamtym masłem. Ono jest, wiecie, jak nawet stoi na kuchni, w pomieszczeniu, to ono po prostu jest sztywne, takie twarde. A takie masło prawdziwe, prawdziwe, koneckie, czy takie nawet łaciate, włoszczowskie, wy tam pisałyście zambrowskie jeszcze, ale takie prawdziwe zambrowskie, nie ten miks, tylko masło, to one są mięciutkie, jak jest ciepło, wiecie, w pomieszczeniu, tak? A tamte muszą być jakieś, nie wiem, usztywniane, jakieś utwardzane, chciałam powiedzieć, nie usztywniane. 5 opakowań jajek, bo nam się skończyły właśnie tego chleba, bo ten chleb wymaga 8 czy 10 jajek. 8. Więc 3 elki i 2 opakowania emek. To już tego nie będę. A, są te owoce. Kolejne. O, i widzicie, tutaj mam mango ananas. Mango ananas i tam truskawka, i ta pulpa z mango. To będą takie fajne deserki, nie? A jeszcze kupię na pewno borówki. I jak będą świeże truskawki też, bo świeże truskawki muszę kupić do drożdżówki, więc będę po owoce na pewno specjalnie za owocami będę chodziła, ale póki co mam te mrożone i będę je wykorzystywała do deseru z tego puddingu z chia. I powiem Wam, że ja też zjadłam ostatnio, jak Sławkowi zrobiłam i mi bardzo, bardzo smakował. Tylko że zrobiłam go na jogurcie bez laktozy, takim naturalnym, i było trochę mleka bez laktozy. A teraz zrobię kokosowe mleko, bo mam takie te, wiecie, litrowe, które zamawiałam przez internet, i właśnie jogurt ten bez laktozy i dopiero te chia. I na noc, czy na kilka godzin. Takie, muszę słoiczki kupić, bo żeby to fajnie wyglądało też dla każdego, żeby to było na majówkę, to muszę kupić z 10 słoiczków takich, może w Pepco. Piszcie, gdzie dziewczyny, gdzie wy widziałyście takie słoiczki. Takie nieduże, takie ze 300 ml. No bo więcej to nie, tego 250 nawet może być jak szklanka, nie?
Dobra, i co? I tutaj już, kochani, nic nie mam. Jeszcze jedno mleko, tak, i jajka. Dobra. I teraz to, z czego się bardzo, bardzo cieszę w dniu <laughs> dzisiejszym, to jest ta gwiazda, rozumiecie? Są dwie gwiazdy. No. To jest, się nazywa Dipladenia Sanvilla, no jakoś tak się to nazywa, widzicie, widzicie. I ona lubi stanowisko słoneczne, takie półsłoneczne, kwitnie od kwietnia do listopada. Dziewczyny, bo panowie to chyba wy nie uprawiacie kwiatków, tak? A jeżeli uprawiacie, to takie moje info, jakbyście nie mieli tego kwiatka jeszcze. No i oczywiście nie znosi przymrozków i tak dalej, mrozu. Więc jest w takiej doniczce dosyć dużej, ja Wam teraz pokażę. Zobaczcie, jaki to duży kwiatek jest. Zobaczcie, o, teraz widzicie? I to kupiłam w Lidlu, dziewczyny kochane i panowie, jeżeli jesteście zainteresowani. Kupiłam w Lidlu. I on kosztował 69 zł, 7 dyszek. To jest z Lidla i był pierwszy kasowany. Krzew ozdobny. Krzew ozdobny? A, bo wiecie, co to też kupiłam? Kupiłam takie, ja Wam teraz pokażę, na klomb. 69,99. Kupiłam hortensję za 15 zł i inny krzew ozdobny za 9,99. I zaraz pójdziemy i zobaczymy. Najpierw będę chciała Wam pokazać moje pomidorki, bo już są ładne. Właśnie zanim żeśmy wyjechali, taki mam, wiecie, taki maraton ostatnio z robotą, że coś niesamowitego, ale ja się cieszę, jak jest takie zajęcie, wiecie, jest zajęcie, człowiek nie ma czasu się nudzić i wiosna to jest taki okres, gdzie chce nam się robić, gdzie chce nam się coś, czegoś nowego, chce nam się coś upiększać. Ja mam tak bynajmniej. Nie wiem jak wy. Ale zrobiłam fajne klomby na około, znaczy wokół czego? Wędzarki. I tu będę robiła też pod oknem i tam pod oknem, pod spiżarką. I te pomidorki. I taki miałam od świąt, jak skończyły się święta, poniedziałek, lany poniedziałek, od wtorku miałam ten zapiernicz z garderobą. Już tam wszystko pomalowałam, już sobie przenosiłam, pokupowałam sobie światełka. Już jest pięknie, ale Wam pokażę dopiero, jak będą meble. Jak będzie komplet mebli, czyli te będą pod schody. Tutaj pan wymierzył i...
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Myśmy się chyba widzieli dzisiaj.
No.
I ta szafa, taka duża właśnie witryna, bo to jest bez drzwiczek. Na górę do garderoby. Ale mówię, dopiero niech to przyjdzie, to Wam nagram. Idziemy, kochani, teraz do spiżarki. O, tutaj jest moja plantacja pomidorów. Tutaj jest ten pomidor malinowy, olbrzymi czy wysoki. On jest z tej odmiany bardzo wysokiej. Jest w tych kubeczkach po pomidorach, które już w ubiegłym roku sadziłam w nich pomidorki. Ale wierzcie mi, że w każdej doniczce, w każdym kubeczku jest 10 cm jeszcze przysypane, więc one miały tak naprawdę około 25 cm do 30 cm wysokie były. Więc delikatnie je, wiecie, tak zawinęłam, bo taką miałam instrukcję i tak pokazywali. Ja nie jestem takim, wiecie, wytrawnym, znaczy ja nie jestem ogrodnikiem, może tak powiedzmy. A to, czego się dowiedziałam, to od ogrodników, to to, że te gałązki, znaczy te gałązki, te korzonki, im bardziej się, wiecie, im jest większa powierzchnia wchłaniania, tym one fajniej rosną. I że się podlewa właśnie tutaj do kuwet, nie z wierzchu, nie od góry. Więc tu mam te malinowe olbrzymie, tu mamy bawole serce, one są troszkę takie mniej pienne jak te malinowe. A u góry tam mam jeszcze, bo tamtych nie przesadzałam, dlatego że tam są cały czas takie małe, wiecie, takie są na 5 cm może w tych mniejszych doniczkach, więc ich jeszcze nie przesadzałam. I one są te właśnie w takie doniczki, donice na werandę, na schody, wiecie, na taras, to tamtych jeszcze nie. Także tutaj mam około 100 pomidorków w tym momencie na zamrażarce, więc to było, wiecie, w czwartek po południu, przed pracą, przed drugą zmianą i już nie szukałam dla nich miejsca gdzie indziej, ale już zamówiłam sobie taki mały tunel, taką małą szklarenkę, ale może wyjdźmy na podwórko. Zamówiłam, wiecie co, małą szklarnię, coś koło 300 zł. Jak przyjdzie mi, to ja Wam pokażę i Wam podlinkuję. I zamówiłam 100 doniczek, takich wysokich, wiecie, takich wysokich, wysokich na chyba 15 cm, czy nie, więcej, więcej. Nie pamiętam, bo ja zamawiałam je ze Szklarskiej Poręby i nie pamiętam. O, patrzcie, jak mi już funkcje ładnie poszły w górę. Ta jest przepiękna, ta z tymi fioletowymi. Pytałyście kiedyś dziewczyny o jak się nazywa ta odmiana, ale ja za piernika nie wiem. Jak będę kiedyś widziała, bo bym chciała kupić tą funkcję, to kupić jeszcze, to wtedy Wam podam, bo będę widziała, wiecie, po tych fioletowych, no, jak to się mówi, nie sadzoneczkach, tylko, no wiecie, o co chodzi, nie?
I te doniczki, tak będę skakać z tematu na temat, bo co wiecie, wyjdę na <laughs> podwórko, to widzę, już są zmiany. Tu jest jedna funkia, tam jest druga, tam jest trzecia, czwarta. Tutaj widzę, moja mamusia maczała palusia i bardzo dobrze, bo pomogła im, wiecie, po zimie te funki, one są przykrywane troszkę tymi kamykami i muszę je potem na wiosnę szukać. I tam jest ostatnia. Fajnie, fajnie, że tu im pomogła wyjść, bo teraz dopiero tak naprawdę one dopiero zaczęły wychodzić, zaczęłyśmy je dopiero widzieć, wiecie, że wychodzą, nie? Oj, tutaj jest kolejne. Dobra, dobra, idziemy do tych kwiatków moich, bo nie dojdę w końcu. I te doniczki były po złotówce, po 99 groszy. I zamówiłam ich 100 i muszę zamówić właśnie ziemię, znaczy kupić ziemię taką workowaną i dopiero przesadzę. I do tej szklarenki. A szklarenka bardzo fajna. Na ten okres, kiedy, no wiecie, w tym momencie już w spiżarce mam tak mało miejsca, że no, muszę korzystać przecież z zamrażarki, a pomidory mi tam to uniemożliwiają. I teraz tak, jak pamiętacie, tutaj, tak może pokażę, o. Jak pamiętacie tutaj i tutaj, z drugiej strony, były takie olbrzymie kule. Takie tuje kule, one już były, ale one były stare, wiecie co, one tak przerzedzały się. Tutaj nam trochę zrobiły tak dosyć sporo cienia i tutaj też żeśmy nawet wysadzili te borówki, które tutaj były w tym miejscu. Zaraz Wam pokażę, gdzie żeśmy wsadzili. I żeśmy je wysadzili, żeśmy je wycięli. A na to miejsce ze świata kwiatów zamówiłam sobie kwiaty. I teraz tak, tutaj jest róża, są dalie, przepiękne dalie dwukolorowe, są jaskry. Dzisiaj kupiłam właśnie w Biedronce, tylko one będą chyba jasne, mi się wydaje, hiacynty po 3 cebulki, po 6,91 doniczka. Mam margaretki czy margarytki, jak to się mówi, dziewczyny? Wy będziecie wiedziały, tak? Mam chyba piwonię i takie coś, takie duże, ja mówię o tym krzaku, który jest sadzony, bo to mi wsadziła mama teraz, jak mnie nie było, bo ja mówiłam, że ona mi to <laughs> obiecała, wiecie, przed wyjazdem, ale ja mówię, że nie, nie wyciągaj tych krzaków z ziemi, mówię, bo tam zrobisz sobie puste pole, ale nie, oczywiście musiała sobie wykopać i mi tutaj wkopać, żeby to było ładnie wyglądało. Teraz mi się karta skończy, bo widzę, że już mi leci czas do dołu. I tam mam właśnie jeszcze hortensję. Jedną sekundę. Hortensję.
Tutaj, gdzie mam te patyczki, to ja sobie, wiecie, pozaznaczałam, że są kwiatki, żeby wiedzieć, gdzie podlewać, nie? I żeby nie w razie czego. Co to jest? No hortensja ogrodowa, tak jest, niebieska, błękitna. I zanim pójdę do pracy, ona tu już ma fajne. O, teraz muszę ją podlać. Listeczki puszcza tutaj sobie fajnie. Więc teraz ją wsadzę. Tylko muszę wyjąć ziemię z garażu. I zanim pójdę do pracy, to wsadzę te hiacynty. Tylko te hiacynty to chyba wsadzę, nie wiem właśnie, czy tutaj wsadzić, czy to pod schodami. Tak czy siak czeka mnie jeszcze dzisiaj sadzenie. Dobra. I tutaj mam ten sam zestaw. Kupiłam nawóz sobie do roślin cebulowych. Zobaczcie. Wtedy z tego świata kwiatów. Kupiłam do podwiązywania taki drut ogrodniczy płaski. Sporo rzeczy wtedy kupiłam. Zapłaciłam coś około 200 zł. O, i tu mam kolejny, taki sam, mówię, takie samo rozstawienie, taki sam zestaw, tylko że tutaj mam inny kwiatek, inny krzew. I to jest, o matko, to jest porzeczka? A to jakaś taka ozdobna chyba, nie? Nie zauważyłam, że to pisze porzeczka. <laughs> No dobra, to pewnie porzeczka jest krwista. To pewnie jest porzeczka, słuchajcie, taka, się tak nazywa kwiatek. I też ma już listki. I ona kosztowała w Lidlu 9,90. I hortensja w Lidlu też kosztowała 9,90. I pamiętajcie, że... O, zaraz to wsadzę. Tylko się przebiorę, bo mówię, jak żeśmy przyjechali tak do tej pory, nic, tylko latam i coś robię. I ją może tutaj wsadzę. Nie, bo to jest taka... Tutaj może wsadzę ją właśnie. I już na ten kawałeczek będzie dosyć kwiatków. A muszę się wziąć, słuchajcie, za te klomby pod domem. Dobra, zostawię sobie opakowanie, bo nie będę wiedziała, jak ona kwitnie i tak dalej, w jakim czasie. A hiacynty takie, one są, mi się wydaje, że będą jednakowe. Więc będą fajnie wyglądały. Hiacynt 3 cebulki, ale nie piszę. Słoneczne, jasne. Tak mi się wydało, że jasne, dlatego że ma jasne te liście i też potrzebuje słońca, nie? Dobra, o. A chcę Wam pokazać tutaj już Sławek sobie wykopał na saunę. Tam, mówię, uprzątnęliśmy kompostowniki. I tutaj mamy powsadzane właśnie nasze drzewka, krzewy, które były kupione z miesiąc temu na pewno.
Dobra, kochani, ja się zbieram już, mówię, robię porządki i zbieram się do pracy. Mówię, za chwileczkę będę musiała wychodzić. Wyjechaliśmy dosłownie na 3 dni, a ja podwórka nie poznaję. Naprawdę, wierzcie mi, nie poznaję podwórka. Tak wszystko pięknie bujnęło do góry, że coś pięknego. Dobra, żegnam się z Wami tym widokiem z mojej werandy. Biorę się za życie <laughs> i do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko, pa pa.